Deszcz bębnił o blachę dachu starego bloku na obrzeżach Bydgoszczy jak nieustanne oskarżenie. W mieszkaniu na trzecim piętrze dziesięcioletni Kuba siedział skulony w kącie kuchni, zasłaniając uszy dłońmi. Głosy rodziców przebijały się przez ścianę, znów te same słowa, te same pretensje. Ojciec krzyczał, że matka wszystko zniszczyła, matka płakała, że on nigdy nie był w domu. Butelki tłukły się o podłogę. Kuba wiedział, co będzie dalej. Ojciec wyjdzie trzaskając drzwiami, matka zamknie się w łazience na cały wieczór, a on zostanie sam z głodem i strachem. Następnego ranka, kiedy obudził się na wersalce w salonie, mieszkanie było ciche. Zbyt ciche. Matka leżała na kanapie, blada, z pustym spojrzeniem w sufit. Ojca nie było. Kuba podszedł, dotknął jej ramienia, zimne. Zadzwonił po pogotowie, choć nie wiedział, czy dobrze robi. Lekarze przyjechali szybko, policja też. Potem ciocia z opieki społecznej, która zabrała go do siebie na kilka dni. Powiedziała, że matka przedawkowała leki na uspokojenie zmieszane z alkoholem. Że to nie pierwsza próba. Że ojciec zniknął, jak zwykle. Kuba nie płakał. Nie umiał już. Patrzył tylko w okno, jak świat za szybą toczy się dalej, jakby nic się nie stało. Tydzień później trafił do domu dziecka w Toruniu. Stary budynek z czerwonej cegły, otoczony wysokim murem. W środku pachniało kapustą i środkiem do podłóg. Inne dzieci były głośne albo zbyt ciche. Kuba wybrał ciszę. Siedział w swoim pokoju, właściwie sali z czterema łóżkami i rysował. Rysował domy z kominami, z których leciał dym, psy na podwórku, matki piekące ciasto. Wszystko, czego nigdy nie miał. W domu dziecka pracowała pani Ela, opiekunka z ciepłym uśmiechem, ale zmęczonymi oczami. To ona zauważyła, że Kuba nie mówi prawie nic. Że unika kontaktu. Że nocami budzi się z krzykiem. Zapisała go na terapię, ale psycholog przychodził tylko raz w tygodniu. Resztę czasu Kuba spędzał sam. Pewnego wiosennego popołudnia do domu dziecka przyjechali goście. Dwoje mężczyzn. Jeden wysoki, szczupły, z ciemnymi włosami zaczesanymi do tyłu i okularami w cienkiej oprawce, Michał. Drugi niższy, ale barczysty, z jasnymi lokami i brodą, Tomek. Przyszli jako wolontariusze. Michał był nauczycielem matematyki w liceum, Tomek prowadził małą pracownię stolarską. Razem pomagali w remontach, organizowali zajęcia dla dzieci. Pierwszy raz zobaczyli Kubę, kiedy siedział na ławce pod drzewem i rysował. Michał podszedł pierwszy. Co rysujesz? Zapytał cicho. Kuba podniósł wzrok, ale nic nie powiedział. Tylko podał kartkę. Na niej był dom, zwykły, z ogrodem, z dwoma mężczyznami i chłopcem na huśtawce. Michał spojrzał na Tomka. Coś w ich oczach się zmieniło.
Od tamtego dnia przychodzili częściej. Nie tylko pomagać, ale spędzać czas z Kubą. Tomek nauczył go piłować drewno, robić proste zabawki. Michał przynosił książki, czytał na głos. Kuba powoli zaczął się otwierać. Najpierw uśmiech. Potem pojedyncze słowa. Potem całe zdania. Lubię, jak pan Tomek robi ptaszki z drewna, powiedział kiedyś. To może zrobimy razem domek dla ptaków? Zaproponował Tomek. Kuba kiwnął głową tak energicznie, że aż się zawstydził. Michał i Tomek byli razem od dziesięciu lat. Poznali się na studiach w Gdańsku, zakochali powoli, ostrożnie. Wiedzieli, że w Polsce nie jest łatwo. Nie afiszowali się, ale też nie ukrywali. Mieszkali w małym domu pod Bydgoszczą, z ogrodem, z psem rasy Golden Retriever o imieniu Bursztyn. Marzyli o dziecku, ale prawo było bezlitosne. Pary jednopłciowe nie mogły adoptować. Nawet jako single było trudno, urzędy patrzyły podejrzliwie na samotnych mężczyzn. Ale widząc Kubę, coś w nich pękło. To nie było tylko współczucie. To było uczucie głębsze, pierwotne. Chcieli mu dać dom. Prawdziwy. Najpierw zaczęli od wizyt. Potem weekendowych wyjazdów. Pani Ela widziała, jak Kuba się zmienia. Jak oczy mu błyszczą, jak się śmieje. Jak po raz pierwszy od miesięcy zasypia bez koszmarów. On was potrzebuje, powiedziała kiedyś do Michała. A wy jego. Ale droga była długa. Biurokracja, opinie psychologów, wizyty domowe. Musieli udowadniać, że są stabilni, że mają środki, że dom jest odpowiedni. Że ich związek nie zaszkodzi dziecku. Kuba nie rozumiał wszystkiego. Wiedział tylko, że kiedy jest z nimi, czuje się bezpieczny. Pewnego wieczoru, podczas kolacji u nich w domu, pierwszy raz został na noc, zapytał. Czy ja mogę u was zostać na zawsze? Michał i Tomek spojrzeli na siebie. Serca im waliły. Chcemy tego bardziej niż czegokolwiek, powiedział Tomek. Ale musimy poczekać na decyzję. Kuba kiwnął głową. Ale w jego oczach była nadzieja. Lato przyszło szybko. Kuba spędzał coraz więcej czasu w domu Michała i Tomka. Ogród stał się jego królestwem, biegał z bursztynem, pomagał sadzić pomidory, budował fortecę z desek, które Tomek przynosił z warsztatu. Michał uczył go tabliczki mnożenia, siedząc pod jabłonią. Wieczorami czytali Hobbita na głos, na zmianę. Kuba zaczął nazywać ich po imieniu. Najpierw nieśmiało. Potem naturalnie.
Michał, patrz, jak wysoko huśtawka. Tomek, bursztyn znowu zjadł moją skarpetkę. Oni nie poprawiali. Czekali, aż sam będzie gotowy na więcej. W domu dziecka tęsknił. Ale już nie tak bardzo. Wiedział, że jest miejsce, gdzie ktoś na niego czeka. Procedura adopcyjna ciągnęła się miesiącami. Tomek zdecydował się na adopcję jako samotny rodzic, tak było łatwiej. Michał miał być wujkiem, choć w rzeczywistości wszystko robili razem. Psychologowie pisali opinie. Sąsiedzi potwierdzali, że to dobrzy ludzie. Pani Ela walczyła o Kubę jak lwica. On kwitnie przy nich, mówiła na każdym spotkaniu. Ale były chwile zwątpienia. Kiedy urzędniczka spojrzała podejrzliwie. Kiedy ktoś z rodziny biologicznej Kuby, daleki wuj, zgłosił się nagle, twierdząc, że chce opieki. Okazało się, że chodziło o mieszkanie po matce. Sąd odrzucił wniosek szybko. Kuba bał się najbardziej ciszy. Kiedy wracał do domu dziecka na noc, leżał i nasłuchiwał. Czy zadzwoni telefon? Czy ktoś powie, że to koniec? Pewnego dnia Tomek zabrał go na spacer nad Brdę. Siedzieli na pomoście, rzucali kamykami do wody. Wiesz, Kuba, zaczął Tomek, my z Michałem bardzo cię kochamy. Chcemy, żebyś był naszym synem. Na zawsze. Kuba spojrzał na niego szeroko otwartymi oczami. Naprawdę? Naprawdę. I nawet jeśli prawo nie pozwala nam obojgu być ojcami na papierze, to w sercu jesteśmy rodziną. Kuba przytulił się mocno. Po raz pierwszy od śmierci matki zapłakał. Nie z żalu. Z ulgi. Jesienią przyszła decyzja sądu. Adopcja przez Tomka została zatwierdzona. Michał mógł być opiekunem prawnym w razie potrzeby. To nie było wszystko, o czym marzyli, ale wystarczyło. Kuba przeprowadził się na stałe. Jego pokój był gotowy od dawna, niebieskie ściany, łóżko z baldachimem z drewna zrobionym przez Tomka, półki na książki od Michała. Pierwszego wieczoru w nowym domu siedzieli we troje przy stole. Kuba miał na talerzu naleśniki z serem, jego ulubione. A nazwisko? Zapytał nagle. Będę Nowakowski jak ty, Tomek? Tomek spojrzał na Michała. Jeśli chcesz, możesz być Kuba Kowalski-Nowakowski. Albo po prostu Kowalski. Jak my. Michał się uśmiechnął. Albo możesz wybrać. To twoje życie. Kuba pomyślał chwilę. Chcę Kowalski. Żebyśmy byli tacy sami. Nazajutrz poszli do urzędu zmienić dokumenty. Kuba Kowalski. Proste. Piękne. W szkole koledzy pytali. A gdzie twój tata? Mam dwóch, odpowiadał dumnie. Tomek i Michał.
Niektórzy się śmiali. Inni zazdrościli. Nauczyciele kiwali głowami z uznaniem. Zimą pierwszy raz pojechali w Tatry. Śnieg po kolana, sanki, gorąca czekolada w schronisku. Kuba śmiał się tak głośno, że echo niosło po dolinie. Wieczorem, przy kominku, powiedział. Dziękuję, że mnie uratowaliście. Michał pogłaskał go po głowie. To ty nas uratowałeś, skarbie. Minęły dwa lata. Kuba miał dwanaście lat, rósł jak na drożdżach. W szkole był dobry z matematyki, po Michale i robił piękne rzeczy z drewna, po Tomku. Bursztyn zestarzał się, ale wciąż biegał za piłką. Życie toczyło się spokojnie. Rano śniadania we troje, wieczorem wspólne kolacje. W weekendy wyjazdy nad morze, w Bory Tucholskie, do babci Tomka, która przyjęła Kubę jak wnuka. Ale nie wszystko było łatwe. W Polsce wciąż mówiono o ideologii L G B T, o strefach wolnych. Ich miasteczko było spokojne, ale czasem słyszeli komentarze. Raz w sklepie jakaś pani powiedziała głośno. To nienaturalne, żeby chłopak miał dwóch ojców. Kuba zacisnął pięści. Tomek położył mu dłoń na ramieniu. Nie reaguj. Jesteśmy silniejsi. Michał dodał później. Ludzie boją się tego, czego nie znają. My wiemy, co jest prawdą. Kuba kiwnął głową. Ale bolało. W szkole miał przyjaciela Olka. Olek wiedział wszystko. Bronił Kuby, kiedy ktoś drwił. Masz fajnych rodziców, mówił. Moi ciągle się kłócą. Kuba zaczął doceniać to, co ma. Teraz, gdy był starszy, pytali go o przeszłość. Opowiedział im wszystko. O matce. O ojcu, którego ledwo pamiętał. O samotności. Nie żałuję, powiedział kiedyś. Bo trafiłem do was. Tomek i Michał płakali po cichu tej nocy. Postanowili walczyć o więcej. O to, by Michał też był prawnym ojcem. Złożyli wniosek o opiekę wspólną. Czekali. Lato przyniosło zmianę. Sąd przychylił się częściowo. Michał został drugim opiekunem prawnym. Niepełna adopcja, ale krok naprzód. Świętowali grillem w ogrodzie. Zaprosili panią Elę, psychologa, kilku przyjaciół. Kuba stał z kieliszkiem soku jabłkowego i powiedział toast. Za moją rodzinę. Najlepszą na świecie. Wszyscy wzruszeni wznieśli szklanki. Jesienią Kuba zaczął grać w piłkę nożną. Tomek był trenerem pomocniczym. Michał kibicował z trybun.
Po meczu, brudni i szczęśliwi, wracali do domu. Kocham was, powiedział Kuba nagle. My ciebie też, synku, odpowiedzieli chórem. To słowo synku brzmiało jak muzyka. Kuba kończył czternasty rok. Zmienił się, głos mu się łamał, ramiona szerzyły. Ale serce pozostało to samo, wrażliwe, wdzięczne. W szkole pojawiła się dziewczyna Ania. Pierwszy raz zakochał się. Opowiedział o tym Michałowi podczas wieczornego spaceru z bursztynem. I co mam zrobić? Michał się uśmiechnął. Być sobą. Szczerym. Jak my z Tomkiem byliśmy. Kuba kiwnął głową. Tomek zrobił mu biurko do pokoju, większe, z szufladami na rysunki i modele. Żebyś miał miejsce na marzenia, powiedział. Kuba rysował coraz lepiej. Chciał iść do liceum plastycznego. W domu rozmawiali o wszystkim. O polityce ostrożnie. O prawach otwarcie. O tym, że świat się zmienia, choć powoli. Pewnego dnia przyjechała dziennikarka z lokalnej gazety. Chcieli napisać o rodzinach patchworkowych. Kuba zgodził się na wywiad. Co znaczy dla ciebie rodzina? Zapytała. To nie krew. To miłość. Ci, którzy są przy tobie, kiedy jest źle. Którzy czekają z kolacją i przytulą, kiedy płaczesz. Artykuł wyszedł piękny. Ludzie pisali komentarze, większość pozytywnych. Zmiana przyszła powoli. Sąsiedzi machali na powitanie. Koleżanki Ani przychodziły na ciasto. Kuba czuł się bezpieczny. Zimą pojechali na ferie do Zakopanego. Wynajęli domek. Wieczorem grali w karty, pili herbatę z rumem, Kuba bez. Pamiętacie, jak się poznaliście? Zapytał. Opowiedzieli. O studiach. O pierwszych randkach. O strachu przed coming outem. Ale miłość wygrała, powiedział Tomek, ściskając dłoń Michała. Kuba słuchał z otwartymi ustami. Chcę takiej miłości, powiedział cicho. Będziesz miał, zapewnił Michał. Wiosną Kuba wygrał konkurs plastyczny. Jego obraz Dom w ogrodzie, trzech mężczyzn i pies dostał pierwszą nagrodę. Na wystawie stał dumnie obok Tomka i Michała. To my, powiedział do nauczycielki. Widzę, uśmiechnęła się. Piękna rodzina. Siedemnasty rok Kuby. Prawie dorosły. Wysoki, z lokami po Tomku, z inteligencją Michała. Zdał maturę celująco. Dostał się na S P do Krakowa. Pakowanie walizek było trudne. Łzy, przytulenia. Będziemy tęsknić, powiedział Tomek. Ale to tylko Kraków, zaśmiał się Kuba. Dwie godziny pociągiem.
Michał dał mu album ze zdjęciami od pierwszego spotkania do dziś. Żebyś pamiętał, skąd jesteś. Na dworcu stali we troje. Bursztyn merdał ogonem. Kocham was najbardziej na świecie, powiedział Kuba. My ciebie też. Zawsze. W akademiku poznał ludzi. Opowiedział swoją historię. Nikt nie oceniał. W weekendy wracał. Pomagał w ogrodzie. Robił meble z Tomkiem. Rozmawiał godzinami z Michałem o sztuce, o życiu. Polska zmieniała się powoli. Coraz więcej par walczyło o prawa. Oni też podpisywali petycje. Kuba malował. Jego prace mówiły o rodzinie, o miłości, o nadziei. Na drugiej wystawie indywidualnej przyszedł tłum. Rodzice dumni. Po wernisażu siedzieli w kawiarni. Jesteście moim największym szczęściem, powiedział Kuba. Tomek otarł łzę. A ty naszym cudem. Dziś Kuba ma dwadzieścia pięć lat. Jest uznanym artystą. Mieszka w Warszawie, ale dom zawsze jest pod Bydgoszczą. Wrócił na święta. Śnieg padał grubymi płatami. Przy stole siedzieli we troje plus partner Kuby, miły chłopak, grafik. Rozmawiali, śmiali się, wspominali. Pamiętacie ten pierwszy rysunek? Zapytał Kuba. Jakby dziś, powiedział Michał. Uratowaliście mnie, powtórzył Kuba po raz setny. A ty nas, odpowiedzieli. Bursztyn leżał pod stołem, już siwy. Wigilia. Opłatek. Życzenia. Kuba wstał. Dziękuję wam za nowe nazwisko. Za nowe życie. Za miłość, która przetrwała wszystko. Przytulili się mocno. Za oknem śnieg padał cicho. Świat był spokojniejszy. Ich świat pełen miłości. Rodzina. Nie zawsze z krwi. Zawsze z serca. I to wystarczyło na całe życie.